La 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 la. Szkoda, że papa Smurf nie wysłał kogoś innego po te specjalne grzybki. I dlaczego one muszą rosnąć w najstarszej części lasu? Fakt, że ja boję się w każdym lesie. Nigdy nie da się przewidzieć, co tu się może wydarzyć. La, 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 la.
Rosy kropelką zroszę tu, zroszę tu, zroszę tam. Kwiatuszki, pijcie, bo ja wam... Chyba was. Ale to się nie rymuje. O, nieważne. O, kimnę. A zraszanie dokończę wieczorem.
Jeszcze tylko jeden grzyb do eliksiru papy Smerfa i będę mógł opuścić to niesamowite miejsce. O, jest tutaj. Rety, rety, jaki wielki kapeluch!
Co?
Jej!
O nie, nie znowu! Na pomoc! Juhu! Czy możesz mi pomóc? Proszę, nie zrobię ci krzywdy. Jestem tylko wodnym duszkiem. Zraszam rosą kwiaty. Tylko że tym razem orosiłem się sam. Uwolnij mnie, proszę! Nie bój się.
Bo ja wiem, dajesz słowo? Spróbuję.
Nie, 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 tak ci się nie uda. Esencja rosy jest bardzo mocna. Bańkę przekłuje tylko czarodziejska różdżka. Odwagi, będzie dobrze. Wreszcie wolny. O, dziękuję, dziękuję. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
Odwdzięczyć?
Tak, w ramach moich możliwości.
Widzisz, sam nie wiem. Pożyczyłbyś mi ją na chwilę?
O ile zwrócisz mi ją do zmierzchu. Muszę dokończyć zraszanie kwiatów. Au revoir!
Fiu, prawdziwa czarodziejska różdżka. A, smerfnie, już nic mi nie grozi. Teraz naprawdę niczego nie muszę się bać. La, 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 la. Tylko magiczna różdżka rozpęknie tę bańkę.
Ha, a ja idę o zakład, że sam sobie z nią poradzę.
Chyba się mylisz, osiłku.
Nie, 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 osiłku. To są sprawy ciśnienia. Gdybyś poczytał o ciśnieniu atmosferycznym i o nacisku, jaki powietrze wywiera na wszystkie znajdujące się w nim przedmioty, wiedziałbyś, że przy normalnym ciśnieniu, jaki wywiera słup rtęci o wysokości 760 mm w temperaturze 0 stopni, gdybyś mnie słuchał, osiłku, nie wystrychnąłbyś się na Gargamela.
Ważniaku, zamknij się!
Chłopaki, dajcie mi spróbować. Oho!
Gdybyś tak jak ja podszedł do tego naukowo, rozwiązanie byłoby proste.
O, jak chcesz, to spróbuj.
O! O tak, rozumiem. Oczywiście, jak zawsze mówi papa Smerf, każdy problem można rozwiązać na kilka sposobów.
Co tu się znowu wyprawia?
Ej, ratunku, wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie stąd! Ach, ach.
Ale najadłeś się strachu.
Wcale nie, tylko się wygłupiałem. Przecież wiedziałem, że nie ma się czego bać.
Proszę, Cykorku, niespodzianka. <laughs>
<laughs> A to niespodzianka dla ciebie. Jej, to cudowne uczucie, kiedy nie trzeba się bać. Może teraz zmienię sobie imię?
Cykorek!
O, papo, przestraszyłeś mnie.
Bańka jest niebezpieczna. Ktoś może w niej zostać na zawsze.
Papo, patrz! Widzisz? Używam czarodziejskiej różdżki i...
Tak, rozumiem. Ale co by było, gdybyś znalazł się w środku, a różdżka na zewnątrz?
No to...
Zwróć różdżkę właścicielowi, zanim wpakujesz się w kłopoty.
Dobrze, papo Smerfie, ale bańki naprawdę są bezpieczne. Trzeba tylko...
Widzisz, Cykorku, nie ma leku na głupotę, a ukrywanie się w bańce, ilekroć się boisz, nie smerfuje niczego dobrego, bo... A, pasi brzuch! Smerfy, ukryjcie się! Cykorek, na co ty czekasz?
Ja, papo Smerfie, już się nie boję pasi brzucha.
Pasi brzuch głodny, chce jeść.
Tu nie ma nic do jedzenia, nienasycony ogrze.
Kto mówi? Kto mówi do pasi brzucha?
Ej, pasi brzuchu, spójrz w dół, to ja do ciebie mówię. Smerf, Cykorek.
Teraz pasi brzuch zły. Uff. O, pasi brzuch zrobić kuku w nonio.
<laughs> Czyżbyś opadł z sił?
Uff, bo pasi brzuch kuku drugi raz.
Taki duży, a płacze.
Pasi brzuch ci pokażę. Już się nie śmieję z pasi brzucha.
O, biedny Cykorek!
Zaczyna mnie nudzić.
A pasi brzuch się dobrze bawi. <laughs> Smerf piłczasty.
Szybko, teraz mamy okazję uratować Cykorka.
Moja różdżka jest tu.
Piłczasty!
O, ratunku, papo Smerf!
Pasi brzuch zadowolony. <laughs>
Ten obrzydliwy śmiech brzmi znajomo, co, Klakier? Sprawdźmy to.
Pasi brzuch wykopie na aut.
Wreszcie bezpieczny. O, moja różdżka.
A, co my tu mamy?
Gargamel!
Proszę, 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 pułapka na smerfy. <laughs> W bańce dłużej zachowają świeżość. Chodź, Klakierku, zbliża się pora kolacji. <laughs>
Gdzie piłczasty pasi brzucha?
Szybko do Gargamela.
Ale jak wyciągniemy cykorka z bańki?
Wszystko w swoim czasie, pracusiu.
Tak, zawsze powtarzałem, że należy zachować hierarchię ważności i nie dzielić skóry na niedźwiedziu, bo... Ej, czekajcie na mnie!
Proszę cię, Klakier, żebyś miał oko na naszą złotą rybkę. <laughs> Patrz, ale nie dotykaj. Niedługo wrócę, tym razem z worem smerfów. Aha! Uhu!
Gargamelu!
Gdzie jesteście? Och, wy żałosne smerfy!
Szukaj, a nie znajdziesz, Gargamelu!
Aha! Wyłaźcie, złośliwe bestie! Nienawidzę! Nienawidzę was!
A, chwileczkę. Czego ja się boję? Klakier nie może mnie dopaść. Za to ja mogę dopaść kota. Nic mi nie zrobisz. <laughs> Nic mi nie zrobisz.
Cykorek!
Moja kolacja ucieka w podskokach, ty głupi kocurze, zatrzymaj ją!
Za mną moje smerfy!
Gdzie piłczasty pasi brzucha? A, piłczasty pasi brzucha.
O nie! Znów to samo!
Gargamel ma odejść!
Cieszę się, że cię widzę, <laughs> pasi brzuchu.
Pasi brzuch nie lubi Gargamela!
Czy mogę się pobawić twoją piłeczką?
O, nie!
Gargamelowi się nie odmawia, klucho.
Wypuść pasi brzucha! Wypuść pasi brzucha!
Lepszy smerf w garści niż nic. <laughs> Gnuśny kocurze, wracamy do domu.
Wypuść pasi brzucha!
Co teraz, papo Smerfie?
Mam pomysł. Niech każdy z was znajdzie solidny patyk.
Dobrze, papo Smerfie.
Dobrze, papo Smerfie.
O, gdzie jest papa Smerf? Żałuję, że poprosiłem o tę czarodziejską różdżkę.
Klakierku, jakie smerfy wolisz? Na miękko? Na twardo? W koszulkach?
Wypuść pasi brzucha!
Nie denerwuj się, zaraz cię wypuścimy.
Ho!
O, hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej.
Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho!
Pasi brzuch turlany! O!
Co to?
Cykorku!
O, papo Smerfie! Smerfuję się, że cię widzę!
Pasi brzuch nie lubi Gargamela.
Zamknij się, ty góro sadła! Nie cierpię twojego widoku!
Ej, pasi brzuch robi się wściekły.
A, Smerfy! W kociołku jest miejsce dla wszystkich. <laughs> Nie, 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 nie! Wypuśćcie mnie!
Widzisz, pasi brzuchu? Smerfy zawsze dotrzymują słowa.
Zatrzymaj je! Mają różdżkę!
A pasi brzuch ma nowego piłczastego.
Zaraz będziemy w domu! Jej!
O, punktualnie.
Tak, jest twoja.
Stokrotne dzięki. Już czas na zraszanie. O? Ojej, chyba jednak uwolnię tego złego czarownika.
Mój drogi duszku, czy mógłbym cię prosić o przysługę?
Sprawisz mi przyjemność.
Czy możesz zaczekać, aż pasi brzuch skończy się bawić?
To dobra myśl, papo Smerfie.
Nie, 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 ja tylko żartowałem. Wcale nie jesteś górą sadła, naprawdę, słowo czarownika. No.